Ręczne narzędzia to będzie długo. No zobaczymy, zobaczymy. Jak są dobre piły i młodzi ludzie są zaprawieni w boje, no to pójdzie to w miarę szybko.
Tak, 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 tak.
No dobra, to będzie chyba najprostsze.
Patrz, tak.
Nie będzie aż tyle wiercenia.
Będzie mało wiercenia i będzie mało cięcia. Cięcie jest najgorsze.
Panowie są uzbrojeni w kalkulator i ekierkę. Od razu widać, że studenci.
A chcesz może
Co powiedz mi, czy to widać?
inną piłę? Jedna strona i tak jest na dole, nie? Spróbźmy, może ta jest troszkę ostrzejsza, nie pamiętam już.
Z ręcznymi narzędziami nastawiamy się raczej na dłuższe posiedzenie.
No i super.
Takie cięcie w powietrzu to nie jest dobre, ale dochodzimy do wprawy.